Tomasz Warchoł, koordynator Spartan Cup. Za nami turniej Pucharu Spartana. Kto okazał się najlepszy na koniec sezonu?
Pierwszy mecz to był Śródmieście Szpilmacherzy, odwieczni rywale. Najczęściej się właśnie spotykali, czy to w Superpucharze, czy w Pucharze. No mecz pierwszy był bardzo emocjonujący. Zakończył się wynikiem dwa jeden dla Śródmieścia. Zwycięską bramkę z karnego strzelił Tomasz Rudolf. Dużo akcji, szybka gra. Co prawda pierwsza połowa taka spokojniejsza, druga napięta. Po tych właśnie bramkach dwa jeden wygrało Śródmieście. Później mieliśmy drugi mecz, czyli Szpilmacherzy ponownie mierzyli się po chwilowej przerwie z F C Albatrosem. Mecz tak naprawdę jednostronny. Albatros pokazał klasę, zagrał dobrze w obronie, pięknie skontrował, wygrał trzy zero. Mecz o wszystko decydujący, ostatni, Śródmieście, co prawda wygrało trzy do zera z F C Albatrosem, ale pierwsza połowa zero zero, kilka świetnych akcji, gdyby Piotr Kita wykorzystał sytuację sam na sam, gdzie uderzył w słupek, może by to inaczej się potoczyło. trzy zero wygrało Śródmieście, no i jeszcze mają szansę na mistrza.
Ostrzyliśmy sobie zęby na ten decydujący mecz sezonu. Niestety pogoda pokrzyżowała trochę plany na to rozstrzygnięcie w Ekstraklasie. Przyjdzie poczekać. Faktycznie nie dało się rozegrać tego spotkania. Te warunki były tak ciężkie?
Bardzo trudna decyzja, bo tak naprawdę od rana do tych godzin południowych, potem popołudniowych cały czas zamieszczałem informacje, aktualizowałem o stanie boiska, analizowałem pogodę. Musiałem się pojawić przy ulicy Krajewskiego dwa na boisku. Może by byłoby to niewiarygodne, jakbym podjął decyzję jakąkolwiek z domu. Byłem na miejscu, kilka razy kopnąłem tą piłkę, zobaczyłem, co się dzieje, banery latały, siatki powiewały na wietrze. <laughs> Stwierdziłem, że nie ma możliwości rozegrania tych finałowych meczy, ponieważ na pewno byłyby to wypatrzone wyniki. Całość przenieśliśmy tak naprawdę na początek tygodnia, w poniedziałek piątkowe mecze, a we wtorek sobotnie baraże.
Bardzo ciekawy układ w tabeli przed tym ostatnim spotkaniem. Wygrana jednej z drużyn daje mistrzostwo, przegrana pozostawi ich poza podium, a remis...
Jeżeli padnie remis w meczu finałowym Fidasz Śródmieście, mistrzem zostanie Empower Vico. Jeżeli wygra Śródmieście, wiadomo kto mistrzem, jeżeli wygra Fidasz, także wiadomo. Któraś z tych drużyn, która przegra, znajdzie się na czwartym miejscu. Jest o co grać, emocje do samego końca. To będzie taka sytuacja niesamowita, ponieważ załóżmy, że ktoś będzie prowadzić, będzie końcówka meczu, naprawdę drużyna, która wyrówna, podpisze na siebie wyrok. <laughs> Tak naprawdę, bo jeżeli przegra, jest szansa, że stanie na podium, jeżeli będzie remis, wszystko się zawinie. <laughs>
Ustalaliście terminarz, zostawiając sobie właśnie to spotkanie na koniec sezonu. Spodziewaliście się, już czuliście, że to będzie mecz o mistrzostwo, czy tak po prostu wyszło?
Czysty przypadek. Nie wiedziałem, że tak się to wszystko rozwinie, choć w sumie Fidasz prezentował ciekawą formę w tamtym sezonie, w Śródmieściach zawsze silne. No jeszcze raz powtarzam, czysty przypadek, no i może to i dobrze dla tych emocji, bo warto przyjść, zobaczyć, co się będzie działo.
Zajrzyjmy jeszcze do klas niższych rozgrywkowych, tam też jeszcze nie wszystko jest jasne.
Po ostatnim remisie Wielkiej Wyspy dalej nie wiadomo, czy awansują do tej wyższej klasy. Wszystko rozstrzygnie się w ostatnim meczu także w poniedziałek o dwudziestej trzydzieści Open Finance przyszliśmy pobiegać, zmierzą się z co drugim drewnianymi i przy remisie wchodzi Wielka Wyspa. Przy zwycięstwie którejś z ekip awansuje ta właśnie któraś z tych drużyn. Od razu nam się uformują baraże po tym wszystkim. Wiemy tylko, kto zagra z Ekstraklasy. To będzie Lex Pistols i Breslauer Sport Club zero osiem. Z pierwszej ligi najprawdopodobniej któryś z tych trzech drużyn. Wielka Wyspa, co drugi drewniany i przyszliśmy pobiegać Open Finance.